Witajcie wszyscy. Dzisiaj przyszła pora na recenzję ostatniej książki za rok dwa tysiące czternasty. Kolejne filmiki, dwa, które się ukażą zaraz po tej recenzji, to będzie już podsumowanie roku dwa tysiące czternastego, czyli ulubieńcy i antyulubieńcy dwa tysiące czternastego roku oraz filmik z celami na rok kolejny, który mam nadzieję przerodzi się w coś w rodzaju nowego tagu na polskim BookTubie. Chociaż właściwie nie sprawdzałam, czy coś takiego istnieje, także zobaczymy, jak to będzie. A dzisiaj przychodzę do Was z książką Erika Emanuela Schmitta, który na sto procent pojawi się w moich ulubieńcach tego roku. I jest to książka Intrygantki. Tak wygląda mój egzemplarz. To jest książka, którą wzięłam z biblioteki. Tak jak Wam mówiłam w book haulu. Pokazywałam Wam tą książkę. Od razu ostrzegam, że ten filmik może być dosyć długi, ponieważ zaznaczyłam sobie fragmenty, które koniecznie chcę Wam przeczytać, ponieważ ta książka zrobiła na mnie naprawdę przeogromne wrażenie. Nie mogłam się pozbierać przez dwa dni po przeczytaniu jej. Chodziłam jak nienormalna. Zresztą mogą o tym zaświadczyć <laughs> moje współlokatorki, że zachowywałam się jak psychicznie chora. E, słuchajcie, książka składa się z czterech e, mini, hmm, no nie powieści, z dramatów. E, także jest czymś w rodzaju e, tego, co, co była Trucicielka, o której też Wam już mówiłam i na temat której była recenzja, którą oczywiście tam Wam podlinkuję na samym dole, żebyście y, również, mam nadzieję, zaczęli czytać Erika Emanuela Schmitta, bo facet jest świetny, to nie jest autor na jedną małą książeczkę Oskar i Pani Róża, tylko absolutnie autor na, y, na wiele książek, na, mam nadzieję, przeczytanie wszystkich jego utworów. No i tutaj właśnie są, słuchajcie, cztery sztuki, cztery dramaty. Pierwszy z nich um, wydawał mi się naprawdę super, super, super świetny, dopóki nie przeczytałam pozostałych trzech. Bo pierwszy był fajny, był ciekawy, czytało się go naprawdę przyjemnie, ale tak naprawdę dopiero drugi, trzeci i czwarty tak mną trząchnęły, wstrząsnęły, miotnęły, że po prostu o, ciężko naprawdę opisać to uczucie. Pierwszy jest o Don Juanie. Don Juan zostaje, Don Juan czy Don Juan zostaje zaciągnięty przez rozgoryczone i zranione przez niego kobiety do dworku, w którym odbywa się sąd nad nim. I to jest bardzo ciekawe, bardzo fajne, ale w momencie, kiedy przeczytałam kolejne, kolejne sztuki, to naprawdę się do nich nie umywa. No ale mimo wszystko właśnie całość nosi tytuł pierwszej sztuki, czyli właśnie Intrygantki.
Yy, tutaj ten temat Wam dużo nie będę mówiła, ale przeczytam Wam fragment Don Juan do siebie. Sen. Dokąd się udajemy, kiedy śpimy i skąd wracamy każdego poranka, gdy budzimy się zapuchniętymi oczyma i zmierzwionym włosem? Bardziej jeszcze zmęczeni niż przed udaniem się na spoczynek. Sam nie wiem, czego nienawidzę bardziej, snu czy jawy. Snu, bo się z sobą rozstaję, jawy, bo znów z sobą spotykam. Straszne to nieustanne przebywanie we własnym towarzystwie. Wciąż te same pragnienia, te same granice i to jedno pytanie. Kim ja właściwie jestem? Nie rozstaniesz się z sobą, nawet jeśli udasz, że cię nie ma. I to jest taki malutki fragmencik. Ten styl bardzo dominuje, jeżeli chodzi właśnie o tą sztukę intrygantki. Tutaj mamy zupełnie innego Don Juana, Don Juana zmęczonego życiem, zmęczonego samym sobą, nie odczuwającego już takiej pasji, nawet w kierunku kobiet. A to przecież właśnie ta pasja w kierunku kobiet sprawia, że jest Don Juanem, a nie nikim innym. Także widzimy go tutaj zupełnie w, z innym charakterem, w innej postaci, człowieka zmienionego. Bardzo zresztą ważnym przeżyciem, rzeczą, która zmieniła jego życie. Także e, pierwsza sztuka jest świetna, ale kolejne są po prostu rewelacyjne. I słuchajcie, kolejna to jest e, sztuka, która rozgrywa się w domu Freuda, jeszcze w Austrii, w roku bodajże czterdziestym drugim. Zaraz sprawdzę. A nie, trochę przyspieszyłam. W trzydziestym ósmym, czyli rok przed rozpoczęciem się drugiej wojny światowej. Właściwie niecały rok. I słuchajcie, wszystko dzieje się u niego w domu. Scena otwierająca to jest scena, w której on rozmawia ze swoją córką Anną. Anna tutaj też jest bardzo ciekawie zarysowaną postacią. Jest taki fragment, który bardzo dobrze oddaje jej charakter. Anna. Dość tego, niech się pan wynosi i powie tym swoim wstrętnym typom, żeby nie obijali karabinami podłogi. Emilia trzy razy musiała doprowadzić parkiet do porządku. Nazista. Ejże, Żydóweczko, myślisz, że do kogo mówisz? Lepiej nie pytaj. Anno! Kiedy jakiś kretyn zaczyna wrzeszczeć razem z innymi kretynami, to należy mu na to pozwolić? Anno! Widzisz, tato, jak te cholewy błyszczą, jak czarny marmur? Musi godzinami je pastować. Na pewno jesteś szczęśliwy, kiedy już nałożysz pastę i zaczynasz je polerować szczotką. A potem glancujesz je do połysku miękką szmatką, polerujesz, polerujesz, zaczynają lśnić, rosną, a im bardziej się błyszczą, tym ci lżej na sercu. Od jak dawna się nie kochałeś? Prawda, że z kobietami dużo trudniej ci zabłysnąć? Nazista, zabieram ją. Anna, ach tak? Nazista, na gestapo. Anna, chcę, żebym mu jeszcze coś powiedziała, ma potrzebę, żeby mu o nim mówiono. Chcesz, żebym ci wytłumaczyła, dlaczego codziennie rano spędzasz przynajmniej dziesięć minut, żeby rozczesać sobie niemal włos po włosie ten przedziałek na środku? A ta obsesja prasowania i obgryzione paznokcie. A chcesz może, bym ci wyjaśniła, dlaczego gardzisz kobietami i wolisz popijać piwo w towarzystwie mężczyzn?
I to jest obraz Anny, córki Freuda. Bardzo fajny, bardzo ciekawy. Ona oczywiście potem idzie na to gestapo, bo za takie teksty do nazisty to nikt w domu nie przetrwał. Potem oczywiście wraca, to, to można sobie zwyczajnie poczytać w jakiejś, nie wiem, nawet w Wikipedii w internecie. Dalej, słuchajcie, akcja się dzieje dal- również właśnie w domu Freuda, w momencie, kiedy wpada do niego obcy człowiek, który do końca właściwie nie wyjaśnia się, kim jest. W toku całej rozmowy, w momencie, kiedy Freud ujawnia, że w jego życiu pojawiło się ostatnio więcej wątpliwości niż przekonań na temat tego, co sam stworzył, napisał, wymyślił, i na temat istnienia Boga i y, możliwości, czy w ogóle Bóg istnieje, y, zaczyna się właśnie dyskusja z tym nieznajomym, która jest y, tak mocno wchodząca w głowę, tak bardzo mną trząsnęła, że niektóre zdania w ogóle, zdania, strony, całe, całe akty czytałam po kilka razy, także w ogóle książeczkę tą można przeczytać w ciągu, ja wiem, dwóch godzin, a ja to czytałam y, godzin siedem. Jednej nocy, jednego wieczoru, bo po prostu tak po kilka razy właśnie czytałam y, różne wypowiedzi tych postaci. Tutaj jest właśnie rozmowa y, między nieznajomym a Freudem. I to nieznajomy mówi. Um, I tak dawny autorytet przemienił się w pełnego złej woli ignoranta. Zauważyłeś, że ma swoje słabości, że bywa nieśmiały, obawia się decyzji, boi się sąsiadów, własnej żony. I w końcu doszło do ciebie, że jego zasady wcale nie są jedyne i wieczne na tym świecie, jak słońce ukryte w chmurach. To są tylko jego własne zasady, podobne do starych, wygodnych pantofli, równie dobre jak inne. To tylko jakieś frazesy, które powtarza w kółko z uporem, jakby od tego mogły stać się absolutną prawdą. Dostrzegłeś, że się starzeje, że coraz bardziej opadają mu ramiona, jego skóra ciemnieje, plecy się garbią, a myśli błądzą po omacku. Krótko mówiąc, nadszedł dzień, kiedy odkryłeś, że twój ojciec jest tylko człowiekiem. Tamtego dnia dorosłem. Naprawdę? To właśnie tamtego dnia stałeś się na chwilę bardziej dzieckiem niż małe dziecko i zwróciłeś się do Boga. Bardzo chciałeś uwierzyć, doktorze, a to z powodu zawiedzionej miłości. Chciałeś wymienić swego naturalnego ojca nadprzyrodzonego i umieściłeś go w chmurach. Nie zaprzeczaj, właśnie o tym opowiadasz we wszystkich swoich książkach. Kiedy umarł dla ciebie twój ziemski ojciec, wysłałeś go do nieba. Stąd przecież, jak twierdzisz, wzięła się idea Boga. Człowiek musiał go stworzyć, bo tak bardzo pragnął w niego wierzyć. Normalny ludzki wynalazek. Potrzeba matką wynalazku. Ma- miałbym być zatem jedynie halucynacją dla waszej satysfakcji? Tak czy nie?
I to jest moment, w którym możecie się domyślać właściwie, kim jest ten nieznajomy na podstawie ostatnich dwóch zdań. Um, aczkolwiek to się do końca nie wyjaśnia, także to też nie jest takie jednoznaczne. Słuchajcie, książka jest bardzo, bardzo właśnie w tym stylu. Sztuka o Freudzie jest po prostu naprawdę absolutnie szokująca. Dalej, słuchajcie, jest... Um... Już chwilkę. To też Wam chcę przeczytać. Nie chcę nic opuścić. Dalej jest, słuchajcie, monolog wygłoszony przez mężczyznę, który jest zagubiony, odrzucony przez społeczeństwo. Mężczyznę, który wchodzi do pokoju, w którym już ktoś, już ktoś jest w tym pokoju i on zaczyna prowadzić monolog skierowany do tej osoby, ale mimo wszystko ta osoba się ani razu nie odzywa przez całą tą króciutką sztukę. I to chyba było coś, co mną trząsnęło najbardziej. Ja bym naprawdę bardzo, bardzo chciała zobaczyć ten, ten dramat w teatrze. Naprawdę bardzo bym chciała i będę sprawdzała, czy w ogóle w Polsce, bo tak naprawdę nie wiem, czy w ogóle w Polsce wystawia się sztuki Schmitta. A byłaby to naprawdę wielka szkoda, ponieważ facet jest cholernie uzdolniony i naprawdę warto, naprawdę warto. Mm. I tu jest właśnie opowieść człowieka, który, który ma skłonności homoseksualne. I on opowiada o tym właśnie, jaki jest zagubiony, w jaki sposób przyjęli to rodzice. I to w sposób taki, e, taki naprawdę, e, w jakiś sposób naprawdę mocno poruszający. Widzicie, że ja nawet nie potrafię za bardzo mówić o tej książce, bo tak mną wstrząsnęła, że to po prostu trzeba przeczytać. Tego, tego się nie da <laughs> opowiedzieć. Jedyne właśnie, co można robić, to po prostu czytać fragmenty. I to jest taki właśnie bardzo ciekawy fragment. No dobrze, przeczytam Wam go, chociaż on bardzo zdradza treść tego, o czym on mówi. Obcinał pan sobie kiedyś paznokcie? No tak, jaki jestem głupi. Więc może zastanowiło pana kiedyś, czy obcięty kawałek zrogowaciałej skóry, który spada na ziemię, to część pana, czy on jest tylko pański? Czasami myślę sobie, że moje paznokcie to ja i że to absurd, a nawet zbrodnia, żeby tak amputować sobie kawałek ciała. Bo dlaczego niby mam się nienawidzić, zabijać siebie pod postacią paznokci? One są mną dokładnie tak samo jak moja twarz lub ręce, kiedy indziej znów myślę, że one są moje jedynie przejściowo. To tylko narośl, pasożyt, taki jak mech albo huba porastające pień. I bardzo mocno czuję, że muszę się ich pozbyć. Bo widzi pan, postawiłem sobie podobne pytanie w związku z moją chorobą. Jego choroba, tak o tym mówili rodzice. Jeśli więc moja choroba była mną, nie powinienem jej nienawidzić. Nie jestem przecież wrogiem samego siebie. Jeżeli jednak wtargnęła we mnie z zewnątrz siłą, powinienem ją uważać za wroga.
Ale moja choroba była mną, bo otrzymałem ją z miłości. Nie byłem więc wrogo nastawiony do tego, co oni nazywali moją chorobą. Um, na pewno łatwo się domyśleć, mężczyzna tutaj mówi prawdopodobnie po prostu o, um, o tym, czym zaraził się od innego mężczyzny. Bo tutaj właśnie opisuje swój pierwszy kontakt z innym homoseksualistą. Um, Jest to naprawdę mocne. Jest naprawdę bardzo mocno napisane. Uwierzcie mi na słowo, zresztą widać po mnie. Plotę bzdury przez większość czasu tego filmu. I słuchajcie, ostatnia sztuka jest sztuką rozgrywająca, akcja tej sztuki rozgrywa się w piekle. Um, wiemy od samego początku, rozmawiają ze sobą. Um, nie powiem, że małe diabły, bo to właśnie nie jest takie jednoznaczne, po prostu mieszkańcy piekła. Rozmawiają między sobą o tym, że diabeł popadł w depresję. Um, I zastanawiają się, skąd się właściwie wzięła ta depresja, bo przecież wszystko idzie tak, jak powinno, tak? Na świecie są choroby, na świecie są tragedie, wszystko jest tak, jak być powinno. I właśnie tutaj mówi jeden z nich, majordomus. W skali globalnej mamy w tej chwili ponad piętnaście wojen, mocno wyniszczających dzięki postępowi technicznemu. Co najmniej milion napiętych sytuacji, co daje całkiem przyzwoitą ilość zabitych i ciężko rannych w ciągu miesiąca. Trzy trzęsienia ziemi, dwa cyklony, pięćdziesiąt powodzi i jedną przewielką suszę. Połowa ludzkości zdycha z głodu, a druga połowa z przeżarcia. Tych, co ocaleją, wykańcza medycyna. Na ziemi grasuje jeszcze sto dwadzieścia pięć śmiertelnych chorób. Więzienia pękają w szwach, podobnie galery i getta. Kara, kara śmierci triumfuje, tortura miło pomrukuje we wrzącym oleju, a obojętność stała się najwyższą cnotą. Policzkują dzieci, biją je, zabijają, gwałcą, religie zachęcają do nadużyć i zbrodni na tle seksualnym. Krótko mówiąc, doprawdy nie widzę tu nic, co mogłoby go wpędzić w taki stan. Diabeł, przygnieciony nieszczęściem, wyłania się z cienia. Same banały, drepcemy w miejscu, wpadam w rutynę, duszę się. Majordomus, nie powinieneś tak mówić, wasza diabelskość. Wszystko zmierza ku najgorszemu w najgorszym z możliwych światów. Diabeł, nie ma już dla nas przyszłości, koniec ze złem. Majordomus. Ależ panie, jest dokładnie odwrotnie. Nie możesz zaprzeczyć nieoczekiwanym posiłkom, jakich dostarcza nam ostatnio nauka. Postęp, wasza diabelskość, ze wszystkim tym, na co teraz pozwala ludziom fizyka i chemia, daje nam okazję, by zdziesięciokrotnić naszą aktywność. To prawda, że głupota jako taka nie wzrosła, ale dzięki pomocy rozumu zabija teraz o wiele lepiej niż przedtem. To jest fragment, który rozpoczyna właściwie wszystko. Potem zaczyna się rozmowa na temat tego, co zrobić, żeby wprowadzić na ziemię jakieś nowe zło, coś, coś nowego, co by ją jeszcze bardziej zgnębiło. I oczywiście rozwiązanie znajduje się na końcu i jest <laughs> takie szokujące, że um, tak naprawdę najbardziej wstrząsnęła mną właśnie ta sztuka ostatnia o diable i wstrząsnęła mną y, sztuka z udziałem Freuda.
Um, nie wiem, słuchajcie, tak naprawdę w jaki sposób wam jeszcze zachwalać tą książkę. Ona jest po prostu cudowna. Ja nie mogłam wyjść ani z podziwu, ani się uspokoić, ani zacząć myśleć o jakiejkolwiek innej lekturze. Przez trzy dni po, prze-, po przeczytaniu tej książki nie byłam w stanie sięgnąć dosłownie po nic. Także yy, naprawdę serdecznie Wam to polecam. Schmitt jest takim, hmm, takim odpowiednikiem Coelha dla inteligentnych ludzi. Sorry, jeżeli lubicie Coelha, ale y, moim zdaniem facet ma po prostu takie banalne myśli i banalne sposoby wyrażania tych myśli. A Schmitt jest po prostu mistrzem y, słowa, mistrzem budowania fabuły, dialogu, jest po prostu genialny. Także naprawdę serdecznie Wam polecam Intrygantki i Trucicielkę, opowieści o niewidzialnym, e, zwłaszcza Pana Ibrahima i Kwiaty Koranu. To jest akurat wydawane razem z Oscarem, Oscarem i Panią Różą w jednym, w jednej książeczce. Także naprawdę serdecznie Wam polecam, koniecznie sięgnijcie do tej książki i właściwie mm, zobaczycie się z nią jeszcze w ulubieńcach na sto procent. Także yy, to tyle, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące czternasty, jeżeli chodzi o recenzję, book haule i wszystko, wszystko inne. Chociaż nie, jeszcze mam do pokazania Wam cztery książki w book haulu z, yy, z podsumowaniem, nie, z celami na dwa tysiące czternasty. Także to jeszcze zobaczycie, ale jeśli chodzi o recenzję, to wszystko na ten rok. Także dziękuję, że mnie oglądacie. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.